Jeżeli ty na swoim koncie w Fortnite chciałbyś mieć wszystkie skiny, to zostaw tutaj łapeczkę do góry. No i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Siemano mordeczki, z tej strony hexo, w tym filmie przedstawię wam kilka nowości ze świata Fortnite i w tym między innymi porozmawiamy sobie na temat nadchodzącej aktualizacji, przedstawię wam mapę w trybie kreatywnym, która daje całkiem sporo expa, jak i również porozmawiamy sobie na temat darmowych nagród i naprawdę jeszcze więcej, także koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby nie przegapić żadnej z tych rzeczy. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, a teraz zapraszam do oglądania. Więc na samym początku to co zawsze, czyli mapka na expa, wchodzimy tam gdzie zawsze, kod do wyspy i wpisujemy ten oto kodzik. No i moi drodzy, tylko przypomnę, tak jak w sumie co materiał, że żeby dostawać więcej expa, musicie odczekać od dziesięciu do piętnastu minut. No i w dzisiejszym materiale mój głos będzie troszeczkę gorszy, ponieważ jestem po prostu przeziębiony, także tak to mniej więcej wygląda, ale tak czy siak postaram wam się przedstawić, gdzie znajdują się tutaj wszystkie przyciski i sposoby na wbijanie expa. Więc na samym początku po wejściu na takową mapę musimy oczywiście zejść sobie tutaj na dół, także oczywiście schodzimy i bierzemy sobie następujące bronie, takie jak na przykład M K, no i przy okazji oczywiście grappler. No i tak, na samym początku strzelamy tutaj, żeby sobie oczyścić cały ten teren, no i w tym oto momencie, moi drodzy, zaczynamy, że tak powiem, całą zabawę, więc idziemy sobie dokładnie do tych oto takich kuleczek i budujemy sobie tutaj właśnie sześć ramp do góry, dokładnie od tej oto kuleczki, tak jak tutaj widzicie, więc jeszcze pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć i tutaj powinniśmy mieć pierwszy przycisk z expikiem. No i generalnie, moi drodzy, no to teraz idziemy po kolejny, a najdokładniej musimy udać się w sumie w dość podobne miejsce i w tym momencie aktywujemy sobie tak zwanego A F K Expa, czyli idziemy tutaj, następnie tutaj i tutaj mamy właśnie A F K Expa. No i tak jak widzicie, powinien mi się teraz zacząć nabijać powoli expik. No i w tym oto momencie, moi drodzy, idziemy do kolejnego przycisku. Więc idziemy sobie pod właśnie tą oto budkę, następnie budujemy tutaj jedną podłogę, tutaj budujemy coś takiego, jeszcze trzy w tą stronę i tutaj mamy naprawdę dużo przycisków, ponieważ tutaj jest jeden, tutaj jest drugi, także zacznijmy sobie może od tego. Następnie oczywiście wracamy w to miejsce, żeby sobie aktywować dalsze przyciski, bo tam jeszcze są aż dwa, także e, już wam wszystko pokazuję. Aktywowaliśmy sobie tutaj ten jeden, także aktywujemy sobie teraz ten oto drugi. Następnie, moi drodzy, wracamy po raz kolejny w to samo miejsce i aktywujemy zaraz trzeci. Już wam pokazuję, w jaki sposób. Więc idziemy sobie dokładnie na tą oto platformę i tutaj musimy zatańczyć dowolną emotkę. No i tak jak widzicie, aktywowaliśmy trzy przyciski tak naprawdę w jednym miejscu i teraz idziemy właśnie w dość podobne miejsce, ponieważ musimy wejść sobie na ten oto bouncer i po prostu polecieć sobie do góry. Także skaczemy i trzymamy cały czas W. Tak jak widzicie, no może nie widzicie, ale trzymam cały czas W i w tym oto momencie jesteśmy na takiej oto platformie, gdzie mamy takiego miśka, który również daje nam, moi drodzy, expika. I to tak naprawdę tyle, generalnie, jeżeli chodzi o wszystkie tutaj przyciski. I tutaj chyba możemy go cały czas klikać. Ok, ten po prostu nie działa. No ale tak czy siak, moi drodzy, no tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście dostałem tutaj dziesięć tysięcy expa, no a jakbym pograł dłużej i pewnie poczekałbym trochę czasu, to tego expa mógłbym dostać nawet do około stu tysięcy, także myślę, że naprawdę całkiem, ale to całkiem ciekawie. Więc na samym początku przechodzimy sobie do aktualizacji, które są testowane przez Fortnite'a. Jeszcze na samym początku chciałbym tylko wam powiedzieć, że obecnie jestem troszeczkę przeziębiony, dlatego mój głos jest po prostu troszeczkę gorszy w tym materiale. Więc generalnie no to aktualizacje, które są powoli testowane przez Fortnite'a, to między innymi aktualizacja dwadzieścia trzy kropka pięćdziesiąt, dwadzieścia cztery kropka zero, dwadzieścia cztery kropka dziesięć, dwadzieścia pięć kropka zero i tak aż do dwadzieścia osiem kropka zero. Także naprawdę bardzo dużo. Nie wiadomo dokładnie, czy te ostatnie aktualizacje to jest już rozdział piąty, czy jeszcze na przykład rozdział czwarty. No tego niestety nie mamy pojęcia, ale no generalnie mamy całkiem spore pojęcie tego, co może zostać dodane przy najbliższej aktualizacji, czyli aktualizacji dwadzieścia trzy kropka czterdzieści. Więc mamy tutaj wyzwania Most Wanted, jak i przy okazji nowych bossów, jak i również N P C. Ze względu na to, że coś, o czym mówiłem już parę filmów temu, czyli wyzwania Most Wanted, mogą się pojawić jeszcze w tym sezonie. A oczywiście wraz z tymi wyzwaniami będziemy mieli nowych bossów, jak i również N P C na mapie. Poza tym wszystkim mogą pojawić się nowe perki, no i generalnie mamy również nowe wyzwania tygodnia. Generalnie no to również mityczna broń Dragon Balla, jedna i druga, czyli Kamehameha i ta druga, po prostu zostaną wzięte do skarbca i znikną z pola bitwy. Będziemy mieli nowe właśnie Rift Encounters, czyli po prostu takie rzeczy, gdzie na przykład mieliśmy, nie wiem, w jednym miejscu trzy lamy i będziemy mieli właśnie nowe takie rzeczy. No i generalnie masę, ale to masę innych rzeczy, także myślę, że naprawdę bardzo ciekawie. Generalnie, moi drodzy, to nie wiadomo dokładnie, jak jeszcze będzie z walentynkami. Ze względu na to, że te nadchodzą do gry, a my póki co nie mamy praktycznie żadnych informacji na ich temat. Także nie wiadomo, czy tak naprawdę zamiast walentynek na przykład nie otrzymamy właśnie tych wyzwań Most Wanted do Fortnite'a. Co w sumie myślę, że też byłoby całkiem, ale to całkiem przyzwoite, ale definitywnie możemy się spodziewać tego, że przy tej aktualizacji jakieś nowe wyzwania po darmowe nagrody zostaną aktywowane. No i przy okazji, moi drodzy, to nie wiadomo właśnie, czy będą to też te wyzwania walentynkowe. No tego dowiemy się niestety, bądź też stety dopiero jutro, ale mamy oczywiście jeszcze parę nagród, które już w grze możecie odbierać. Między innymi jednym z takowych nagród jest to właśnie darmowe malowanie, jak i również darmowe graffiti w ramach kolaboracji Fortnite'a z Post Party. No i generalnie musicie pobrać na wasz telefon właśnie aplikację, tam, że tak powiem, wszystko połączyć z kontem na Epiku i stworzyć po prostu klip, który będzie trwał naprawdę krótki czas i wtedy będziecie mogli otrzymać darmowe malowanie. I jest również jeden haczyk, ponieważ w tej całej aplikacji znajduje się również opcja do usunięcia konta. I tak, nie jest to opcja do usunięcia konta w Postparty, tylko jest to do usunięcia konta Epic Games. Także generalnie no to nie polecam tam w sumie za dużo nic klikać, a szczególnie opcji usuń konto, bo to może się skończyć dla was dość słabiutko. Poza tym wszystkim, moi drodzy, no to w grze możemy nadal między innymi wykonywać zadania Geralta z Rivii. No i oczywiście będziecie mogli jeszcze wykonywać przez najbliższe pięć tygodni, także jak ktoś ma karnet bojowy, to jak najbardziej każdemu polecam, a dla osób bez karnetu bojowego Polecam wykonać zadania tak zwanej szkolnej lamy, czyli po prostu coś, co również jest w Fortnite, ale możecie o tym nie wiedzieć. I generalnie wystarczy, że wejdziecie sobie na stronę school lama of fortnite kropka com, no i tam po prostu, że tak powiem, normalnie się zalogujecie i zaczniecie robić sobie wyzwanka. Także jest to naprawdę łatwe i możecie tam odblokować naprawdę wiele ciekawych, fajnych nagród, w tym między innymi również darmowy kilof i jakieś graffiti, także myślę, że całkiem ciekawie. No i generalnie, moi drodzy, no to ostatnio w Fortnite odbył się dość ciekawy contest. Generalnie to mieliśmy tak zwaną mapę w trybie kreatywnym, gdzie mogliśmy głosować na jakiegoś twórcę i byli tam twórcy niemieccy. Jeden z takowych twórców zaproponował, że jak wygra po prostu całe to wydarzenie, to do gry doda właśnie graffiti Giga Chada. I generalnie, moi drodzy, no to tak w sumie można by powiedzieć, że to bardzo podziałało, bo każdy tak naprawdę na niego zagłosował, bo właśnie to była nagroda, że ten twórca będzie mógł dodać takie graffiti, jakie on chce. I ten po prostu wybrał sobie właśnie graffiti Giga Chada. Także osoby, które na to zagłosowały i wzięły udział w tym całym wydarzeniu, będą mogły takowe graffiti pewnie już niedługo na swoje konto otrzymywać. No i moi drodzy, jest też bardzo duża szansa, że przy najbliższej aktualizacji otrzymamy do zdobycia darmowego skina, czyli oczywiście Winter Warrior Foxa i jest to skin, o którym już niejednokrotnie mówiłem i tak naprawdę nie wiemy jeszcze za to, za co ten dokładnie będzie, lecz no wiemy, że nie ten nie pojawi się w sklepie z przedmiotami, tylko będzie do zdobycia w ramach jakiegoś wydarzenia. Możliwe, że będzie to na przykład odwróć znajomego, gdzie będziemy musieli po prostu wziąć jakiegoś znajomego, który dość spory czas nie grał w Fortnite'a i z nim będziemy musieli po prostu zagrać, albo będzie to coś, jak mieliśmy na przykład z Chromopunkiem, że będziemy musieli wbić po prostu pięćdziesiąt poziomów. Tego absolutnie nie mamy pojęcia. No i myślę, że musimy jeszcze troszeczkę właśnie z tym poczekać i wtedy zobaczymy wszystko co i jak. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Pamiętajcie, żeby odebrać sobie te wszystkie nagrody, o których wam dzisiaj powiedziałem. No i oczywiście jutro też wam przedstawię jakieś nowe nagrody, jak właśnie takowe zostaną dodane. Także tak, mój głos jest naprawdę tragiczny, ale no, możecie zostawić łapeczkę do góry, to wtedy będę się czuł lepiej. Dobra, trzymajcie się, ja byłem Hexo i widzimy się w następnych materiałach. No i nie zapomnijcie też, że możecie też wygrać coś ze sklepu z przedmiotami. Wczoraj pojawił się nawet taki krótki materiał, bo dosłownie nie byłem w stanie nic dłuższego nagrać, gdzie właśnie wysłałem ziomkowi jakiegoś skinka, więc wy też nadal możecie coś wygrywać i możecie być jak ten ziomek. No to wystarczy, że po prostu subskrybujecie kanał z dzwonkiem, zostawiacie łapeczki do góry i komentujecie swój nick z Fortnite'a. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć. Ach.